Živjo, Matej, jaz sem Matej Mohorič, glejte TurDeTur.
Powiem Wam szczerze, że dech mi zaparło, kiedy zobaczyłem to, co zrobił Tadej Pogacar. To było coś nieprawdopodobnego. Słuchajcie, ten facet przed wyścigiem w rozmowie z Filipem Gilbertem, pytany o to, gdzie zaatakuje, powiedział na Monte Sante Marie. I oczywiście powiedział to z uśmiechem i wszyscy tak to trochę przyjęli. Nie wszyscy pewnie słuchali tego wywiadu, mówię tutaj o kolarzach przed, przed wyścigiem, no ale my to słyszeliśmy. Ale myślę, że każdy tak potraktował to trochę jako żart, bo Monte Sante Marie, owszem, to jest ten sektor, na którym bardzo często atakowali późniejsi zwycięzcy wyścigu, ale do ubiegłego roku to było pięćdziesiąt kilometrów przed metą. W tym roku to było osiemdziesiąt kilometrów przed metą, a Tadej Pogacar, jak powiedział, tak zrobił. Na dodatek wydaje mi się, że podczas odprawy w autokarze on już powiedział, że on tak chce zrobić, dlatego że cała drużyna od początku jechała tak, żeby umożliwić Tadejowi Pogacarowi ten atak. Mieliśmy ucieczkę dnia pięcioosobową, która została szybciutko skasowana właśnie dzięki pracy U A E i później widzieliśmy, narzucali tempo, narzucali tempo i w pewnym momencie Tim Wellens wyprowadził Tadeja Pogacara, ten pojechał i tyle go widzieli. Słuchajcie, nie, nieprawdopodobne, nieprawdopodobne. Ja wiem, że będą tacy, którzy powiedzą, że to zabija kolarstwo, a będą i tacy, którzy dopingu się będą dopatrywać, no ale to, co widzieliśmy dzisiaj, to było coś nieprawdopodobnego. Będziemy tę akcję wspominać latami, tę przewagę, jaką osiągnął Tadej Pogacar na mecie. Owszem, mieliśmy już długie ucieczki na wyścigach etapowych, ale w klasyku, w tak trudnym klasyku, dwieście piętnaście kilometrów, piętnaście odcinków szutrowych i facet atakuje na osiemdziesiąt jeden kilometrów przed metą i cały czas w zasadzie powiększa swoją przewagę. Później w końcówce troszkę go tam podgonili, ale tak naprawdę no to był knockout. To był knockout, on już nie musiał. On w końcówce przybijał piątki, on w końcówce się uśmiechał, on w końcówce podjeżdżał do kibiców. Widzieliście, jak, jak jechał na Via Santa Catarina. No tam już przed wjazdem na rynek on już był absolutnie spokojny, absolutnie pewny swego. Fenomen. Fenomen absolutny. No jeden moment, osiemdziesiąt jeden kilometrów przed metą dokładnie, zadecydował o całym wyścigu. Tadej Pogacar pozamiatał. Fantastyczna jazda. Philippe Gilbert po wyścigu wręcz przyrównał Tadeja Pogacara do Eddy Merckxa. Zobaczymy. Jeszcze na razie do kanibala trochę mu brakuje, ale jeździ jak kanibal. I pamiętajmy, że jego następnym wyścigiem będzie Mediolan Sanremo, czyli wyścig, którego jeszcze nie wygrał. Monument, którego jeszcze nie ma na rozkładzie i będzie szukał, myślę, sposobu, jak ten wyścig wygrać. A potem myślę, że kiedyś i za Paryż-Roubaix się weźmie, ale w tym roku Tadej Pogacar chce pojechać po dublet Giro Tour. No i przygotowany jest tak, że ja myślę, że wielu jego rywalom, którzy widzieli dzisiejszy wyścig, miny trochę zrzedły. No bo ten facet po prostu dzisiaj jak ekstraterrestrial pojechał. To było nieprawdopodobne. Świetny wyścig też Van Gilsa, który w końcu był trzeci. Świetny wyścig Skujiņša, który był drugi. No ale to świetny wyścig. Natomiast tak naprawdę zwycięzca był jeden i to był król, jak powiedziałem, toskańskich szos. Rzeczywiście Tadej Pogacar dziś zasłużył absolutnie na taki tytuł. Widzieliśmy z tyłu, tam jeszcze próbował Pidcock, próbowali inni. Nie było, nie było w ogóle podejścia do Tadeja Pogacara. No niestety nie oglądaliśmy w transmisji Michała Kwiatkowskiego. Jak się okazuje, Michał napisał na swoich mediach społecznościowych, że na szóstym sektorze miał kraksę. Doszedł później jeszcze do czołówki po długiej walce, no ale nie był już w stanie w tej czołówce jechać. Żałował bardzo, że nie mógł dojechać do tego sektora przygotowanego przez jego rodzinę i przyjaciół. Tam widzieliśmy ten kamper, te napisy kwiato, flagi. Bardzo pięknie to było przygotowane. No niestety tym razem nie mogli się cieszyć jazdą Michała Kwiatkowskiego. To jest zdjęcie, które Michał wrzucił w swoich mediach społecznościowych. Tak wyglądała jego kontuzja. siedemdziesięciu kolarzy nie ukończyło tego wyścigu. No przed chwilą ukazała się taka wiadomość na Twitterze ekipy Bora-Hansgrohe, że w kraksie leżeli Martinez, Higuita, Koch, Aleotti i Gamper. Na dodatek teraz się okazało po prześwietleniach, że Jonas Koch ma złamane żebro. Tak więc ten wyścig zebrał swoje żniwo. Pogoda była no, koszmarna momentami. Później w końcówce mieliśmy piękne słońce, mogliśmy sobie tę Toskanię pooglądać. Jak mówił Paolo Bettini, to był jedyny wyścig, w którym startował i rozglądał się od czasu do czasu, bo tak jest tam pięknie i rzeczywiście to też widzieliśmy. Co jeszcze? No, wyścig pań, także fantastyczny. No, Katarzyna Niewiadoma, która robiła absolutnie wszystko, wszystko, co było w jej mocy. Naprawdę, te jej ataki, to dyktowanie tempa, te jej pogonie, nie miała wyjścia. Ona musiała tak jechać. Tak jak często mówimy, że może, może za wcześnie, może troszkę straciła siły, tak tu Katarzyna Niewiadoma nie miała innego wyjścia. Ona wiedziała, z kim walczy i wiedziała, o co walczy. Zna znakomicie ten wyścig i znów pojechała go po prostu świetnie. Zostawiła serducho, widać to było. No ale niestety, przy takiej jeździe e, zawodniczek S D Worx była bezbronna. No ona nie mogła wszystkich ataków kasować. Ona nie mogła każdego ataku gonić, chociaż i tak większość z nich e, udało jej się skasować. No ale tego ostatniego, kiedy pojechała Lotte Kopecky, a z nią Longo Borghini już niestety się nie udało. Kopecky pojechała po zwycięstwo, jak się okazało, Longo Borghini druga. A trzecie miejsce o pół gumy. O pół gumy Demi Vollering przed Katarzyną Niewiadomą. Widzieliście ją, jak płakała później na, na rynku w Sienie. No szkoda, wielka szkoda, ale to pokazało, w jakiej formie jest Kasia i ja myślę, że ona jeszcze w tym sezonie pokaże, na co ją stać, a tych startów będzie sporo. Teraz przed nami dwie tygodniówki, które zapowiem. Eee, tak pokrótce, żebyście wiedzieli, co nas czeka w tym tygodniu. Później kolejne wyścigi klasyczne. Będzie się już teraz naprawdę dużo działo. Dziękuję, że tylu z Was obejrzało zapowiedź Strade Bianche.
E, I za te słowa, że, że brakowało Wam tych zapowiedzi. Będą. Będą zapowiedzi, będą podsumowania. Już ten sezon rusza na dobre, a dziś podziwiajmy. Podziwiajmy to, co zrobił Tadej Pogacar, bo to było coś nieprawdopodobnego. Tak jak mówię, widziałem już długie ucieczki, łącznie z tą nie, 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 niesławną ucieczką Floyda Landisa na Tour de France i innymi akcjami. Były długie ucieczki, ale w wyścigu klasycznym, tak trudnym jak tegoroczne Strade Bianche, na tej wydłużonej trasie, na dodatkowych sektorach szutrowych, zaatakować na osiemdziesiąt jeden kilometrów przed metą. Chapeau bas. Chapeau bas.